Jestem na drodze krajowej numer 75, nieopodal Nowego Sącza. Wjechałem teraz w odcinek, który widzieliśmy, był oznakowany jako odcinek drogi w przebudowie, w remoncie. Podejrzewam, że o to miejsce tutaj chodziło. Tutaj wygląda na to, że jest parking tutaj, wyglądałoby przebudowywany, czy też budowany. Natomiast tuż za tym miejscem miejsce, do którego dzisiaj specjalnie jadę.
Dawniej my tam
Dojechałem tutaj pokonując, mając za sobą 175 km od domu, tylko po to, żeby przejechać się tym mostem. Jest to nowy most nad Dunajcem, most w ciągu drogi krajowej numer 75, niedaleko właśnie Nowego Sącza. Stary most był tutaj Po prawej stronie, jakieś, myślę, koło 100 metrów w bok.
Tu, po tej stronie.
Był to most, który był zbudowany chyba jeszcze przed II wojną światową. Most drewniany. Tutaj już mamy konkretny, porządny most zbudowany według najnowszych standardów dla takich budowli. Więc most ten został oddany już w październiku minionego 2021 roku. Natomiast ja dopiero w kwietniu 2022 roku mam okazję, mam przyjemność, mam możliwość przejechać się przez ten most, więc można powiedzieć, że no jestem wariatem pod tym względem, jeżeli ktoś by chciał takiego sformułowania użyć. Tak, przejechać 175 km tylko po to, żeby się przejechać przez nowy most nad rzeką, no to można powiedzieć, troszkę trzeba mieć chyba nierówno pod sufitem, no ale cieszę się, że mogłem to miejsce przejechać, zobaczyć i Wam to miejsce pokazać.